Jest niedziela, spotykamy się na stacji LOTOS przy Operze w Gdańsku. Jest z nami Kajetan Kajetanowicz, nasz mistrz, 4 razy z rzędu. Barbórka Warszawska wygrana. Taki krótki rzut oka na cały sezon 2013. Jak było?
Dzień dobry. O, było fantastycznie. To był taki sezon, w którym wygrywaliśmy rajd za rajdem. Mieliśmy też sporo szczęścia, ale w rajdach ono jest potrzebne, natomiast głównie ciężko pracowaliśmy. Dobrze dobieraliśmy opony. Tak naprawdę zadecydowało o tym, że wygraliśmy wszystkie rajdy, w których wystartowaliśmy w Mistrzostwach Polski. Wiele czynników. Dużo rzeczy miało na to wpływ. Ciężka praca całego LOTOS Rally Team przyniosła pozytywne efekty. Zdobyliśmy czwarte Mistrzostwo Polski. 4 razy z rzędu je zdobywaliśmy. To fenomenalne uczucie. A jeszcze potem Barbórka warszawska i Karowa wygrana.
Właśnie tak.
Emocje już opadły, choć <laughs> może to nie polityczne w tej chwili, choć jesteśmy na stacji benzynowej i czujemy się bardzo dobrze, ale możemy właśnie w takim spokoju o tym rozmawiać, bo to też jest czasami potrzebne.
Barbórka to jest taki, to nie jest łatwy rajd, on jest krótki, ale tak naprawdę trzeba cały czas jechać na 100%. Jak sobie daję z tym radę, żeby w tym krótkim rajdzie, ale też w ogóle skupiać się na tym, jak wygląda sytuacja na drodze przed twoim samochodem.
To bardzo ważne. Kiedyś nie lubiłem tego rajdu. Uważałem, że on jest zupełnie niepotrzebny, że to nie są prawdziwe rajdy. Tak buntowniczo do tego podchodziłem. No ale faktycznie jest to rajd, na którym trzeba od początku do końca się skoncentrować. Teoretycznie na każdym rajdzie tak trzeba zrobić. No rajd Dakar jest zupełnie innym wyzwaniem, jeśli chodzi o tę kategorię. Ale tu trzeba mieć ten poziom adrenaliny, ten poziom koncentracji. Ja nie wiem, myślę, że tam mamy gdzieś około tętno, puls sięga 200, a nawet może więcej na tym krótkim odcinku specjalnym, który ma 2 km. To jest specyficzny rajd, nie można popełniać błędów, bo każdy błąd kosztuje tyle, że nie da się tego odrobić. Mówię tutaj także o błędach dotyczących doboru opon. Jak tegoroczna Barbórka pokazała te zmienne warunki, zmienna przyczepność, każdy odcinek z inną nawierzchnią. No, trzeba było dobrze mieć dobre informacje, a potem dobrze dobrać opony i wykorzystać je także.
Gdzie się lepiej jeździ? Po nawierzchni takiej szutrowej, żwir, piasek i tak dalej, taka specyfika rajdu Polski, tak, który w tym roku był wyjątkowo trudny, no bo praktycznie ścigaliście się w głębokich koleinach, w błocie, no warunki były iście przyprawowe wręcz. Czy asfalty, bo rzeczywiście jest twardo, płasko, być może trochę wygodniej, ale z kolei pewnie szybciej. Co bardziej, co wolisz? Gdzie jest lepiej?
Dobre wyniki osiągamy na każdych rajdach. Na każdym rajdzie, jeśli chodzi o nawierzchnię, nie preferuję żadnej. To znaczy staram się, oczywiście fajnie jest poślizgać się na śniegu, poślizgać się na szutrze także i to przynosi dużo frajdy, ale z asfaltów też potrafię wyciągnąć coś fajnego, bo asfalty mogą być też zróżnicowane, przyczepne, bardziej śliskie, zwłaszcza wtedy, kiedy jest mokro. Ta przyczepność zmienia się na zakrętach wtedy, kiedy ścięć wyciągamy tak zwany syf, przepraszam za wyrażenie, to błoto, i na przykład na drugiej pętli już te zakręty są inne. Trzeba dobrze czytać przyczepność, patrzeć na drogę. To bardzo istotne. Zatem po prostu kocham rajdy, uwielbiam je w całości, takimi jakie one są. Gdybym miał się zdecydować tylko na starty w jakiejś konkretnej, w rajdach o konkretnej specyfice, śniegu, lodzie, czy też asfalcie, czy szutrach, to myślę, że nie byłbym do końca zadowolony. Cieszę się, że mogę brać udział we wszystkich. <laughs>
Kajetan, jesteś szefem sporej firmy, bo team Kajetana to nie tylko kierowca, to pilot, ale to też wszyscy inni. Możesz powiedzieć, ile osób pracuje na twój sukces i też co oni teraz robią? Czy to jest ten czas przedświąteczny, w którym się spotykamy, to jest czas, kiedy odpoczywają, czy już mają zadania przydzielone od szefa i już wiedzą, co robić, po to, żeby się przygotować do pierwszego startu w kolejnym sezonie?
To prawda, to jest bardzo dużo ludzi. W tej chwili myślę, że gdzieś około 17, taka stała ekipa, ale współpracujemy również z wieloma innymi, którzy wykonują jakieś na zlecenia, jakieś działania dla nas. Ten okres w tej chwili to jest ciężka praca przygotowania do kolejnego sezonu, który rozpoczyna się bardzo wcześnie dla nas, co nas bardzo cieszy. Teraz faktycznie każdy ciężko pracuje. Te zadania są podzielone. Cieszę się, że mogę współpracować z takimi ludźmi, bo to ludzie z pasją, ludzie, którzy podchodzą do swoich obowiązków, do swoich zadań z wielką odpowiedzialnością i z wielką radością. Choć ja, jeśli mówimy w kategoriach szefa, choć ja tego tak nie traktuję, jako współpracownika bardziej, ja nie jestem łatwy we współpracy. <laughs> Jestem bardzo wymagający i zdaję sobie z tego sprawę, znaczy ci ludzie są chętni do pracy. Natomiast teraz sobie siedzimy, rozmawiamy, jest fajna atmosferka. Pijemy sobie herbatkę, tykawkę, ale czasami jednak no jest nerwowo, tak, bo emocje się nam udzielają wszystkim i to jest fajne, że my się w takich sytuacjach nawet dobrze rozumiemy i potrafimy dogadać.
Okej, 2013 za nami. Za chwilę otworzymy szampana i będziemy świętować przyjście nowego roku. Ale ty będziesz spędzał Sylwestra nie w Polsce.
<laughs> To prawda. Będę w pracy. Będę już na pierwszej rundzie wraz z częścią zespołu, bo reszta dojeżdża później. Na rajdzie Janner w Austrii, w okolicach Freistadt. To jest rajd zimowy, pierwsza runda Mistrzostw Europy. Zachęcam wszystkich gorąco do tego, żeby, choć może nie być ciepło tam, <laughs> może być nawet bardzo zimno i to by mi pasowało. Chciałbym pojechać, jeśli miałbym wybierać, w zimowych, iście takich zimowych warunkach, w takiej zimowej scenerii. Pogody nie wybieramy, ale myślę, że jesteśmy w stanie dobrze się przygotować i nad tym się koncentrujemy.
Czyli
A Sylwestra będę spędzał właśnie tam, już będąc dzień przed zapoznaniem z trasą.
trzymamy kciuki na początku roku, tak? To jest 5 stycznia?
3-5 stycznia, tak?
3-5 stycznia.
Wtedy mamy rajd, ale zapoznanie z trasą już jest pierwszego. No, czyli po 12,
Nie za dużo tych lampek szampana.
po 12, tak, jedna lampka i do spania, jak za młodych lat. <laughs>